Rosją. Wie pan, to jest ten człowiek.
Tak jak Ursula von der Leyen, uważa pan, że Konfederacja, podobnie jak niemiecka AfD i francuskie Zgromadzenie Narodowe, to jest zagrożenie dla wartości Unii Europejskiej?
To jest ten człowiek. Absolutnie. To jest proszę pana, zawsze w sytuacjach trudnych rodzą się radykalizmy. Radykalizmy to są takie ruchy, które mają na trudne pytania proste odpowiedzi. Przestrzegam przed prostymi odpowiedziami na trudne pytania. To znaczy procesy są bardzo skomplikowane. Procesy klimatyczne, procesy związane z ładem w tej chwili zielonym, z tym wszystkim, to są naprawdę węzły gordyjskie. Węzłów gordyjskich nie da się, dlatego są <laughs> gordyjskie, rozwiązać w przeciągu chwili. Trzeba mieć cierpliwość i mądrość w tej sprawie.
Dlaczego?
No może ktoś by podpowiedział panu Czarzastemu, że problem węzłów gordyjskich już został rozwiązany <laughs> za czasów Aleksandra Wielkiego. <laughs> Ja zrobiłam filmik na ten temat, dorzucę w rogu, bo już się nie rozwiązuje, panie Czarzasty, już się nie rozwiązuje. Aleksander Wielki przeciął węzeł gordyjski. Ale widzicie, dlatego ja czułam, że ten węzeł gordyjski będzie ważny na miesiąc marzec 2024. I bam, mamy na Radio Z. Patrzcie, <laughs> padły te słowa. No właśnie, nie rozsupujemy, panie Czarzasty, niczego nie rozsupujemy, tylko przecinamy. Sprawa jest prosta, nie ma co komplikować. I to jest naprawdę super podpowiedź. I kiedy to mówiłam, była 9:11. Jest w tej chwili 9:12 rano, w Dzień Kobiet. Wszystkim paniom najserdeczniejsze, najserdeczniejsze życzenia przy okazji przesyłam. Zadbajcie o siebie, no bo z tymi politykami to wiecie, jak jest. Właśnie kombinują, kombinują, plączą, zamiast podejść do rzeczy prosto, konkretnie i na temat. Buziaczki, uściski, trzymajcie się, pa.